Dobry. Drworżne, moi drodzy. Trochę niektórzy narzekają, że za dużo filmów o ogrodzie, że tam o chałupie nic, że takie luźne coś by wypadało wrzucić. No to macie luźne, taka moja robota. Dlatego między innymi też jestem opóźniony gdzieś tam z pracami ogrodowymi, bo po prostu robię też takie rzeczy. Miałem taką stertę tutaj, ja wiem, no z półtora metra mm, przestrzennego, coś takiego, różnej, najróżniejszej średnicy dąb i świerk głównie, ale też tam jakaś brzoza się trafiła. No i tak sobie tnę, wiecie, to nie jest żadna reklama, ja nie będę wam podawał producenta ani modelu, bo po prostu nikt mi za to nie płaci, ja nie będę za darmo robił ludziom reklam, zwłaszcza jak się komuś oferuje, ktoś ma mnie gdzieś, a potem ja mam mu robić reklamy. To mam taką pilareczkę sobie taką kupiłem na akumulator, bo mam też inne tam narzędzia jakieś na akumulator, to z tej samej serii. Żadne to jakieś tam wielce profesjonalne narzędzie i taka jest taką krótką tam prowadnicą, no ale No ale jakoś tam sobie tnę trochę na raty, bo te akumulatory padają jak muchy, trzeba doładowywać. Trochę potnę na takie kawałki trzydziesto do trzydziestopięciocentymetrowe. Troszkę będę musiał je porozbijać. Lepiej się rozbija takie świeże drewno, świeżo ścięte, lepiej się siekierą ciacha. Ale no tutaj mam takie już stare, wysuszone, mógłbym tak na dobrą sprawę w ogóle tego nie dziabać, bo ono jest całkowicie suche w środku, natomiast no wiecie, to też się tak nie za dobrze pali, jak jest taki wielki kawał, więc prawdopodobnie część z nich będę rozbijał za chwilę siekierą. Już część zrobiłem, ale to już drugi dzień się tak bujam z tym. Tutaj mam już część pod tarasem, pod, pod wiatą taką połupane i znaczy nie połupane, tylko po, pocięte na razie i poukładane. Jeszcze do takiej średnicy to jeszcze sobie tam no tak zostawiłem, bo nie mam teraz czasu aż tak dobrze się bawić z tym. Natomiast większe jak takie, takie to raczej nie polecam, bo to po prostu się niedobrze pali, bardzo się tli, tak długo się pali, a u mnie w piecu to musi być żywy ogień, taki wysoki, mocny, żeby się tam dopalały spaliny. No mam taki piec, na kanale są o nim filmy, można zobaczyć. To musi się naprawdę mocno, bardzo mocno palić, intensywnie, szybko przez dwie godziny, żeby dobrze właśnie wykorzystać całe to drewno, dobrze spalić, żeby był czysty ten, ten proces, żeby nie było dymu, żeby jak najwięcej ciepła odzyskać. No to powinno się to, wiecie, no połupać na, na pół chociaż, a najlepiej na cztery części, czy na trzy, jak ktoś umie. Natomiast no tak jest jak jest, na razie po prostu mam takie drewno tutaj, oto właśnie własnej roboty, z przyczepką po to po, pojechałem, a tutaj wcześniej miałem przywiezione, mam jeszcze zapasy drewna różnego typu, bo tu jest brzoza akurat, ale mam tam jakieś olchy, buk, grab, różne jeszcze do cięcia albo gotowe, gdzie już jest podziabane. Ja czasami tak robię, że takie drewno używam do y, takiego głównego napalenia, a jak już się wypali, a jest tak zimno, jakieś tam dni zimne są y, zimą, to jeszcze wrzucam ze dwa, trzy klocki takie, żeby się po prostu popaliło jeszcze to troszeczkę y, dłużej. Natomiast no jest trochę z tym roboty, klocuszki trzydzieści trzydzieści pięć centymetrów, bo większe po prostu nie wchodzą tam do tego paleniska, no i trzeba się po prostu narobić, żeby, żeby ten opał dobrze przygotować. Najpierw ciąć, potem połupać, później poukładać gdzieś pod dachem, w przewiewnym miejscu, żeby to schło. No to drewno to właściwie nie musi schnąć, bo ono tu leży już naprawdę ładnych parę lat i tylko z wierzchu może jest zmoczone deszczem, ale w środku to jest totalnie to wszystko suchutkie. No a tak normalnie to ze dwa lata dobrze, żeby drewno schło, takie pocięte już, połupane, nie takie w, w całości, bo to też jest problem, żeby w środku powysychało. Tak czasami ludzie się śmieją ze mnie, że gdzie tam dwa lata drewno suszyć? No tak wam powie każdy kominiarz, każdy zdun i każdy kominkarz, tak? Który ma jakiekolwiek pojęcie o tym, jak bardzo drewno może być mokre jeszcze w środku, jeśli się tego czasu nie odczeka tyle. Cóż, jest roboty mnóstwo, już powoli kończę, ale tam mam jeszcze, widzicie, takie, takie deseczki z różnych przekładek, bo to różne materiały przychodziły na budowę domu, nawet to takie przekładki. Tutaj jeszcze ze starej szklarni jakieś tam do, do pocięcia coś, tak, takie po prostu różne, wiecie, pierdoły do porobienia. Schodzi na to czasami kilka dni, no i często zabiera to czas na inne mm, czynności. Polecam, jak ktoś ma piec czy kominek, zamawiać sobie drewno odpowiedniej długości, już połupane i jedynie co to wtedy zostaje nam ułożyć to w jakiejś tam drewutni i odczekiwać po prostu, a z czasem jak już będzie suche, no to zużywać do palenia. No a taka robota, jak się chce niby zaoszczędzić pieniądze, że przyjdzie to w takich, można kupić, tam mam jeszcze drugą taką stertę. No tutaj mamy inną stertę, tam to było od prywatnego właściciela, to było kupione od lasów państwowych, no i niby taniej się zapłaciło za to. No ale wiecie, to tak jest, że niestety trzeba teraz to wszystko pociąć, połupać, poukładać. To już mi tu wyschło, bo to prawie rok u mnie tu leży i też niedobrze. Miałem to robić jak jest świeże, wtedy łupie się lepiej, no ale właśnie, to mi dało do myślenia, że nie mam ochoty takich więcej wałków po prostu zamawiać, bo niby zaoszczędzę trochę pieniędzy, ale ile czasu namarnuję, ile sił, sprzętu, prądu czy paliwa, czy czegokolwiek, to potem się to średnio opłaca. No i to tak właśnie leży już rok, czy prawie rok. Mówię, dobra, nagram wam o tym, no bo się domagaliście jakiegoś innego filmu niż o ogrodzie. No ale ja wiem, czy to takie ciekawe. To może być tylko właściwie ciekawe dla ludzi może, którzy mieszkają w mieście i którzy by chcieli się przeprowadzić na wieś, żeby wiedzieli, że jak się da życie jakoś ułatwić, to warto to robić, bo wiecie, to jest tak.
Tu pociąć drewno, połupać, poukładać, potem chodzić z tym do palenia. Niby tanio, ale zabiera to dużo czasu i em, energii i sił. Tu za chwilę trzeba trawę skosić, no nie tu, ale tam pozostałej części ogrodu już mam zarośnięte, a, a trzy tysiące metrów nie jest tak łatwo skosić. Do tego, a to tu pojechać po coś, pozałatwiać, bo trzeba coś przywieźć właśnie, a to jakieś tam źródło ogrzewania, jakieś paliwo, czy cokolwiek, nie wiem, przyciąć w, w ogrodzie, potem te gałęzie gdzieś przenieść, zrobić zrębki drzewne, wysypać do kompostu, czy też ten, te, te zrębki gdzieś podsypać pod jakieś rośliny. No cały czas tak człowiek chodzi, coś robi. No i tak się wydaje, że jak się to porobi, to zaraz będzie koniec. A tu dupa blada u sąsiada, bo za chwilę y, człowiek wpada, aha, jeszcze to miałem zrobić, a jeszcze tamto. I tak właśnie właściwie nie ma, y, jest tak dużo pracy, że nie ma kiedy popracować, no. Normalnie. No słuchajcie, wierzcie lub nie, ale ja już nie jestem taki sprawny chyba jak kiedyś i zajęło mi to trzy dni, żeby się ogarnąć z tymi dużymi zwałami drewna, tymi balami, pociąć je, połupać takie większe, te mniejsze to po prostu poukładałem, bo to wszystko jest suche, ale już też nie miałem siły każdego tak nawalać. Tutaj dzisiaj też jeszcze te takie malutkie właśnie różne przekładki też pokroiłem, to na rozpałkę będzie. Tutaj osobno mam takie drewno, które po prostu trochę już jest tam przez różne szkodniki przeżarte. No i to też będzie oczywiście spalone w piecu, jest generalnie suche, ale też przykryłem, żeby w razie czego tam deszcz tak mocno nie moczył. No i cóż, no osobno tak trochę, żeby, żeby po prostu te robale się też tam nie przenosiły gdzieś na, na kolejne. To tutaj jest jeszcze takie dwie paletki, to też trzeba było wszystko pokroić. No te małe takie kawałeczki, takie cienkie, to kroiłem sobie taką mm, inną piłką, pilarką ręczną, taką gałęziówką, to może nawet za dużo powiedziane, do takich patyczków po prostu to no nie ma tam smarowania olejem automatycznego, więc to nie jest zbyt fajna pra- praca w sumie tym, czasem się zacina wręcz, ale do takich małych robótek to nie jest tak najgorzej. No i trochę mam takich po prostu na rozpałkę, trochę jest takich większych, mniejszych bali, po prostu do, do normalnego, że tak powiem, palenia. I jeszcze na koniec robię zadymę, bo zdecydowaną większość tych trocin, nawet liści tego drewna, wszystkiego co tu możliwe, to wyniosłem na kompost, ale niektóre po prostu były już też właśnie tak bardzo zaatakowane przez szkodniki, takie, takie duże kawałki, które no to po prostu takie Resztki totalne, co nie miałem co z tym zrobić, znaczy nie wiedziałem co z, z tym zrobić, to stwierdziłem, że już to, to sobie po prostu rozpalę ognisko. Ja wiem, teraz to nic nie wolno, nie wiem nawet czy to legalnie jest takie coś, że ja sobie tu ognisko i, i kiełbachę na tym e, usmażę. No trudno, nie mam bezpośrednich sąsiadów, więc nikomu tutaj nie, e, nie kopcę e, i trudno, jestem taki trochę thug life motherfucker, ale no nie chciałem, żeby tu też szkodniki się tak rozprzestrzeniały, więc już taką resztkę totalną yy, suchego drewna. Ja nie wiem, wiecie co tam już teraz to można różne rzeczy wyczytać, że jak drewno to musi być jakieś tam kupne, suche, to wtedy można rozpalić ognisko i tego. No ja nie wiem, ja nie, ja nie kupowałem, ja akurat dostałem to drewno, ale było suche i się pali, więc gońta się z tymi przepisami, bo to już też zakrawa o komedię czasami. Znaczy, wiecie co, jak tak się jedzie gdzieś i przy samej drodze ktoś tak zakopci, że naprawdę jakieś niebezpieczeństwo stwarza, no to inna sprawa. I też jak, jak nie wykorzystuje w większości na kompost, no to też bez sensu może trochę. Ale jak ja raz na pięć lat coś tam spalę, to mam to głęboko. Trzy dni yy, zajęło mi to, słuchajcie. To oczywiście z przerwami na gotowanie obiadku, yy, jeżdżenie z dziewczynkami do szkoły, do, na zajęcia dodatkowe i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, może nie takie pełne trzy dni, ale jednak to jest jednak trochę pracy. Te baterie musiałem ciągle podładowywać. Kupiłem sobie jakąś jedną większą, taką nową, bo te małe to po prostu dziesięć cięć, dwadzieścia, jak cieńsze trochę bale i po baterii, więc naprawdę trzeba, trzeba z tymi narzędziami akumulatorowymi to się zastanowić. Jakby ktoś był zainteresowany, to wejdźcie nawet na takie Allegro i wpiszcie tam pilarka akumulatorowa, wyskoczą wam różne firmy. Sami sobie podejmiecie decyzję, ja nie jestem żadnym specjalistą, żadnym drwalem <laughs> prawdziwym. Tak se po prostu robię, bo robię, co tam mogę i tyle. Tyle, moi drodzy. Inny taki troszeczkę filmik. To są takie właśnie, można powiedzieć, wiejskie sprawy i czasem różne takie rzeczy trzeba zrobić w momencie nieraz właśnie, który wcale nie jest nam po drodze, no ale cóż zrobić, no. Czasem trzeba. Mam tu wąża, panie. Zaraz odkręcimy, zgasimy to wszystko i będzie bezpiecznie przynajmniej, nie? No, tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania jeszcze, dajcie znać w komentarzach. Napiszcie mi, czy takie głupkowate filmy o niczym trochę was interesują też, o takim zwykłym po prostu wiejskim życiu.
E, jeżeli tak, no to jak nie będę miał weny na film ogrodowy, że tak powiem, pro-, professional garden motherfucker, no to, no to nagram wam, jak se grzebię patykiem w, w, no, między palcami na przykład w nodze. To też może być ciekawe, to zawsze to jakaś umiejętność życiowa do C V można wpisać. Tyle. Chyba mnie o-, o-, oczadziło już trochę tym dymem i zaczynam gadać głupoty. Chociaż nie wiem, czy kiedyś mówiłem coś mądrego. Dobra, nieważne. Na razie. Trzymajcie się, papa.